Siema, dzisiaj biorę się za test petard Fighter Bulldog od Triplexa. Tutaj mamy kod produktu T X P siedem dwa jeden, kategoria F trzy, N E C na opakowanie osiem gram, czyli dwa gramy na sztukę. Tu mamy wszystkie informacje. O, jest rok produkcji dwa tysiące dwudziesty piąty, Made in Albania. A i pe-, opakowanie petard, gdzie mamy tylko cztery sztuki, kosztuje w granicach dwadzieścia dwa do dwudziestu trzech złotych. W tym przedziale cenowym znalazłem najwięcej. No i zobaczymy, czy są warte swojej ceny. Przetestujemy sobie jedną sztukę na luźno na początek i od razu mi się rzuciło w oczy, że mają bardzo gruby ląd. W odróżnieniu od innych petard. Zatyczka jest głęboko, gdzieś w połowie petardy. Czyli jakbyśmy trzymali gdzieś tutaj za końcówkę, a petarda by wybuchła nam w dłoni, no to palce nie porywa, ewentualnie lekko poparzy. Ale wygląd mają całkiem fajny. No takie duże petardy to gdzieś na straganach, na odpustach to pewnie dużo będą szły, jak się ktoś nie zna. Zobaczy, a duża petarda to kupię, ale to jest tylko dwa gramy. Ale zobaczymy, to może jest coś lepszego niż zwykłe dwa gramy. No to takie, powiem wam, zdrowe dwa gramy. Stojąc, nie wiem, z odległości jakieś trzy metry, no zatkałem ucho, bo by mi w uszach mogło piszczeć. No to słyszałem, to poczułem tą falę uderzeniową, a naprzeciwko mnie kilka sosenek rośnie, więc ten dźwięk się trochę odbił. No dobra, to zobaczymy sobie, jak będzie garnek latał. Dobra, to zobaczymy sobie, jak wysoko nam poleci garnek. No garnek jest już, jest już lekko zmęczony życiem, bo poprzednie petardy trochę uszkodziłem mu dno, ale może trochę wyżej polecieć, dlatego że jest na lekkiej górce petarda i będzie dobrze dociśnięta. Doklepać nogą, żeby się lepiej docisnęło. No. I to chyba już był ostatni lot tego garnka. Garnek poleciał na wysokość, nie wiem, sześć albo i osiem metrów, tak w tych granicach na szybko licząc. Mam tutaj takie, taką kępę gęstej trawy i zobaczymy sobie, jak nam to rozerwie tą trawkę.
No, nie wiadomo jakiej dziury nie zrobiło, bo tak na wielkość dłoni. No ale trawa była gęsta i sucha, to także miało trochę trudniej. Chciałem jeszcze sprawdzić, jak one będą wybuchać na wodzie, no ale niestety nie ma wody nigdzie, żadnej takiej większej kałuży lub żadnego rowu z wodą u mnie w okolicy. No ale efektu mogę się spodziewać, że ona będzie płynąć, bo jest lekka jak na swoje gabaryty. No i nie ma gipsowych zatyczek, tylko jest zatyczka plastikowa i jest z papieru, no więc raczej będzie pływać na wodzie. Moja ocena dla tych petard, no za ponad dwie dyszki, cztery sztuki dwugramówek, no to szału nie ma, takie, ja wiem, siedem na dziesięć. Chociaż tyle, że mają fajny ląd, gruby i są duże i fajnie się nimi rzuca. O, no to to jest taki plus. No to można powiedzieć, że te siedem na dziesięć uzyskują. No gdyby cena była niższa, to cena byłaby wyższa, ale to niestety no, yy, możemy sobie dołożyć dziesięć złotych i w, w, poszukać yy, innych dwugramówek, gdzie mamy dwadzieścia sztuk na przykład i wychodzi nas ekonomiczniej. No ale to takie fajtery to zawsze coś nowego, zawsze to jakaś nowość, co kto woli. No dobra, to nie będę wam za długo pierdolił i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.